Witajcie, moi drodzy, na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z makijażem Karnawał w Rio, czyli szaleństwo na powiekach, nie tylko na powiekach <laughs> niestety, chociaż bardzo bym chciała pojechać do Rio. Karnawał, zobaczę, jak tam ludzie tańczą same i też sama potańczyć bym bardzo chciała. No niestety, no dusza chciałaby do raju, ale nie da rady. Za chwilkę będzie intro, a po intro ciąg dalszy, na który zapraszam bardzo serdecznie. Dzień dobry, moi drodzy! Moja kuzynka Ania dała mi coś takiego, cień do powiek i powiedziała: zrób makijaż karnawał w Rio. Pomyślałam sobie, piór nie mam, cekinów nie mam. Puściłam wodze fantazji, ubrałam sobie taką bluzeczkę mojego kochanego motylka, którą uwielbiam. Ona jest taka dosyć właśnie błyszcząca, kolczyki, fryzura, taka trochę Ariana Grande. <laughs> Ja chcę dzisiaj zrobić kolorowy makijaż. No i mam trochę nowości, właśnie między innymi to Holiday Star Shadow od Bell. I mam jeszcze nowości od Eveline Cosmetics, podkład Wonder Match, bardzo znany już wszędzie oczywiście. Tu mam taką bazę do rzęs pod maskarę i to się nazywa Advanced Volumiere. No i kupiłam sobie jeszcze szminkę, tym razem Varieté, to też jest oczywiście Eveline. To są moje nowości. Potańczyłam sobie, no nie no, bez makijażu to nie wyglądam jeszcze póki co. <laughs> Ale potańczyłabym, no. <laughs> Zaczynam jak zwykle od korektora. To jest taka moja baza pod cienie i to jest oczywiście Cushion od Wibo. To jest mój sprawdzony korektor, często do niego wracam. Nakładam na powieki. On ma taką gąbeczkę, zakończony taką gąbeczką i wyobraźcie sobie, że kiedyś chciałam ją wyrzucić. <laughs> Ale później się okazało, że no nie, że jest właśnie dobry do nakładania. Zwilżona gąbeczka i tak blenduję na całe powieki. Paletkę mam Makeup Revolution, seria Reloaded, Passion for Color. Tu mam taką cytrynową żółć i od niej zaczniemy to nasze załamanie, bo załamanie będzie kolorowe. Robię załamanie no, gdzieś tutaj, później tak przyjdzie kadr, więc go będę poprawiać, poprawiać, <laughs> jak zwykle. Jak Rio to Rio, to trzeba zrobić makijaż kolorowy. W paletce Mixed Metal Peach od Profusion Cosmetics mam cień pomarańczowo-różowy. Jego nałożę i najpierw wklepuję, wklepuję, a później będę rozcierać. On jest prawie pomarańczowy. Niby różowo-pomarańczowy, ale jak nakładam na taką cielistą bazę, to on jest taki bardziej pomarańczowy.
Zaraz to będę rozblendowywać. Teraz wracam do pędzelka od żółtego i tak nachodzę na ten pomarańczowy. W paletce Cinderella od I Heart Revolution mam różowy cień. I wiecie co, że nawet oglądałam ostatnio tutoriale takie szukałam i to były tylko może dwa takie makijaże kolorowe z nazwą Rio. Szukałam właśnie pod ten karnawał. Było bardzo dużo ubrań właśnie na karnawał, fryzur, ale nie było makijaży. Tej samej paletki wezmę ten taki biskupi kolor. Dzisiaj u mnie coś wiercili, wiercili, więc myślałam, że już nie nagram, no ale w końcu się uspokoiło, więc dobrze, może coś się uda. Tu już wyciągam tak do góry. On jest dużo już ciemniejszy, ten cień. I po drugiej stronie tak samo. Wyciągam ku końcówkom brwi. Na razie dokładam, dokładam koloru. Później będę to delikatnie rozcierać. I teraz biorę pędzelek i nic na niego nie dokładam, tylko tak delikatnie rozcieram. Nie za bardzo, żeby nie stracić tego koloru. Jak mi któryś cień zniknął, to trzeba będzie dołożyć. Wracam do różo-pomarańczy i troszkę tu dokładam właśnie, bo on mi tak troszkę mi zginął. Troszkę jeszcze tego różowego dodam. Jeszcze biskupim kolorem tu sobie poprawię. Teraz przechodzimy do dalszej części programu. Teraz będziemy pracować na ruchomej powiece i tu będą zupełnie inne kolory. W ruch pójdą moje turbopigmenty z Glam Shopu. Myślę, że zacznę od tej srebrnej brzoskwini. Potrzebuję teraz bazy, tym razem Nyx Gliter Primer. I tutaj robię coś takiego a la cut crease. I zaczynam najpierw od srebrnej brzoskwini. Pigmenty są bardzo lotne, trzeba uważać, jak się nabiera. To teraz, proszę Państwa, znowu nabieram trochę bazy i ciąg dalszy.
Tym razem soczysta truskawka i nakładam obok tej pomarańczy. Nachodzę na ten poprzedni turbopigment, żeby tak rozblendować to przejście. Ciąg dalszy <laughs> nastąpi. I znowu nabieram sobie bazy. I znowu przechodzę dalej. I tym razem będzie to zielony Bora Bora. On jest troszkę za jasny. Ja bym musiała tu jeszcze coś dołożyć. Wracam do paletki Cinderella i tu mam taki ładny zielony kolor. On może wygląda w kamerze zupełnie inaczej, ale to jest zieleń. Nałożę sobie trochę tej zieleni. To może troszkę mi zniweluje, bo on bardzo się błyszczy, ten Bora Bora. Nie jest taki intensywny zielony, jakbym chciała, więc muszę go troszkę zmienić. To teraz znowu pora na bazę i już końcóweczka. Teraz pora na Rio. Rio jest dosyć ciemny, on jest na takiej ciemnej, czarnej bazie wręcz. Teraz biorę od zielonego znowu i przechodzę na ten Rio. Chcę zrobić takie delikatne przejście. Błysk jest, prawda? <laughs> Ja już mam tą powiekę, tutaj będę musiała zrobić coś ekstra. Po to wzięłam swoje eyelinery takie brokatowe. Mam srebrny i złoty. Myślę, że srebrny, bo złote nie bardzo mi pasuje. No i przechodzimy teraz na drugą powiekę. Wracam znowu do paletki Cinderella, do tego biskupiego koloru. I tutaj sobie poprawię, bo zajechałam za daleko. Tu ma być tylko ten biskupi, ten różowy. Tutaj połączę ten niebieski z tym różowym. Teraz użyję jednak tego srebrnego eyelinera. To jest od Wibo Glitter Eyeliner. Nad tymi turbopigmentami zrobię taką kreseczkę oddzielającą.
Teraz, proszę Państwa, przechodzimy do dolnej powieki i tu między innymi chcę to wykorzystać. Wracam do paletki Cinderella. Tu jest taki kobaltowo-granatowy cień. Jego użyję na dolnej powiece. W zewnętrznym kąciku, obok tego Rio, bo one mają taki podobny kolor. Tu troszkę wyciągam, oczywiście łączę kącik dolny z górnym. Przechodzimy dalej. Znowu wracam do paletki Cinderella i do tego zielonego cienia. Teraz przechodzę do tego cienia w kremie Holiday Star Shadow od Bell i jego nałożę w kącikach wewnętrznych dolnej powieki. Oczywiście łączę z górną powieką. Najpierw oczywiście muszę kreskę sobie zrobić. Z Wibo Million Dollar Black Eyeliner. Ten eyeliner jest bardzo dobry właśnie jeśli chodzi o turbopigmenty, bo on na nich bez problemu pisze. Teraz, moi drodzy, oczywiście powinnam powiedzieć, że poza kamerą wytuszuję swoje rzęsy, przykleję sztuczne i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Ale ponieważ mam bazę pod maskarę, no to muszę Wam pokazać, jak ona działa, prawda? Bo moje rzęsy na takich bazach dużo lepiej wyglądają. Baza pod tusz do rzęs, odbudowujące serum i aktywator wzrostu rzęs. Teraz przystępuję do podkręcenia swoich rzęs, ponieważ ja mam opadające w dół. Już się chyba nauczyłam tą nalotką manewrować, tak żeby one złapały mi te rzęsy. Inaczej trochę przykładam, podkręcam.
Teraz pora na tą bazę. To teraz maskara Wibo Volume Drama. Nic nie poprawiła, absolutnie. Czy coś widać? Nic nie widać, słuchajcie, tak jakbym w ogóle nie miała rzęs. Dobrze, moi drodzy, to w takim razie ja sobie przykleję rzęsy sztuczne już poza kamerą. Mam tutaj takie, ja je kupiłam na Allegro, dosłownie za jakieś grosze. To za chwilkę, bo będę już w sztucznych rzęsach. Teraz jeszcze rozświetlę sobie oko kredeczką Bell Eye Bright Pencil. To sobie nią rozświetlę linię wodną. Lecimy dalej, proszę Państwa. Eveline Cosmetics Unicorn Magic Drops. Ona jest taka właśnie nawilżająca. Ona jest też rozświetlająca, więc też ten makijaż będzie taki świetlisty bardziej. Ja bardzo lubię takie nawilżenie. Ja mam skórę suchą i taką bardzo wrażliwą, skłonną nawet do przesuszenia. Podkład Eveline Cosmetics Wonder Match. Ja sobie wzięłam w kolorze Natural Light. Uuu, za ciemny. Zaraz zobaczycie. No pewnie, że ciemny. O, jeszcze jak. No to jest naturalny light i to jest ciemny taki? No to za kolorystyka. Muszę go rozjaśnić. Od Wet n Wild podkład Dewy Luminous i nim rozjaśnię ten podkład. No, ten jest stosunkowo za jasny. Ale w ogóle jest taki szary, nie wiem dlaczego. Tyle się nasłyszałam dobrego na temat tego podkładu, ale kolorystyka to nie bardzo. No jak to jest Natural Light? I oczywiście rozsmarowuję. Tutaj jak ciągnę od nosa tutaj do załamania uśmiechu, to wtedy zakrywam te pory. Tym właśnie takim ruchem zakrywam pory i one są takie bardziej wygładzone. Gąbeczką byśmy tego efektu nie uzyskali.
Teraz gąbeczka. Pora na korektory. Eveline Cosmetic Liquid Camouflage i mój ulubieniec Always Fabulous od Bourjois. Ten jest ciemniejszy, ale jest bardziej kryjący. Teraz ten od Bourjois. No i znowu gąbeczka. I znowu <laughs> festiwal głupich min. Dobrze, moi drodzy, to przechodzimy dalej. Pora na brwi. Tym razem mam dwie kredeczki Full Precision Brow Pencil. Jedna jest ciemniejsza, druga jest jaśniejsza. Tą ciemniejszą zrobię końcówki brwi, a tą jaśniejszą resztę. Ale najpierw muszę je wyczesać. Zaczynam od tych końcówek i tą ciemniejszą kredką. Drugą tak samo. Teraz jaśniejsza kredka. Żel z Wibo Eyebrow Fixer, żeby je troszkę ujarzmić, utrwalić. Teraz, proszę Państwa, przejdźmy do ocieplenia twarzy. I użyję mój ostatni nabytek Alterra Multicolor Bronzer. On jest taki lekko rozświetlający, ale mi to nie przeszkadza.
Trochę żuchwy. Teraz wezmę sobie mniejszy pędzelek przy linii włosów. Oczywiście muszę wykonturować swój nos, bo mimo że mam prosty, to jednak mam trochę szeroki. Mamy pędzelek i blendujemy. Tak, hollywoodzki nos już mam. <laughs> Oczywiście potrzebuję różu. Tym razem z paletki Cinderella od I Heart Revolution. Zastanawiam się, który róż wziąć. Ten, a może ten? Który by mi pasował? Chyba bardziej ten czy ten? A może zmieszam? No właśnie. <laughs> Zmieszam ten i ten. Bardzo ładny kolor. I wszystko jest ok. Teraz potrzebuję rozświetlacza i to takiego, <laughs> co jak Rio to Rio. <laughs> Strobe Highlighter od Eveline Cosmetics. To od razu widać. <laughs> Od razu widać. Taki sam jest rozświetlacz, tylko nie w takiej tonacji perłowej, białej, tylko złoty jest ten z Wet n Wild, z różem. Ojejcie, jak one dają. <laughs> Z kosmosu widać dosłownie. Róż już mam, rozświetlacz już mam, więc teraz ciąg dalszy. <laughs> Powinien mieć puder, ale nie, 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 bo ten puder jest bardzo wybielający, więc najpierw kontur ust. Konturówka Milion Dollar Matte Liner. Ja swój kontur mam bardzo marny. Jeszcze dolna jako tako, ale górna mi zjadła mi opryszczka. <laughs> No niestety, tak to jest. Kontur mam, to teraz przechodzę do pudru z Eveline Cosmetics Matte My Day, ten brzoskwiniowy. I tak jak zwykle, chyba będę mówić, wszyscy już wiecie, co ja będę robić.
No ja mam jakby zobaczyła dziecko, już zupełnie córka młynarza. <laughs> Nie dość, że jest blada twarz, jeszcze puder jasny to już w ogóle. Bym sobie tylko rzęs nie upudrowała. Wszystko jest możliwe. No i tu mam właśnie jedną z nowości Eveline Cosmetics Varieté. Ona jest satynowa. Satin Matte Lip Liquid. Ja mam odcień 03. Myślałam, że będzie jaśniejsza, ona jest ciemna. A to dla mojej kuzynki Ani by się nie nadawała, bo ona lubi jasne. Pink, pink lubi. Mam tu taką szmineczkę od Profusion Cosmetics. Ona jest bardzo metaliczna, ale nałożę jeszcze później <laughs> błyszczyk. <laughs> Więc ja sobie jeszcze teraz rozjaśnię trochę te usta. No i teraz to pociągnę tak właściwie na środku. Tylko czy ona jest jaśniejsza? No, bardziej błyszcząca można powiedzieć, ale czy ona jest jaśniejsza? Ale mocniej odbija światło, więc... <laughs> Teraz jeszcze błyszczyk Eveline Cosmetics Extreme Shine Lip Gloss. A może on coś zmieni? <laughs> No jest ciemno, ciemno. <laughs> Ciemno to widzę. To ja się teraz zabezpieczę jednak, <laughs> co by nie było, bo będziemy trzepywać puder. Siniaczek mam. <laughs> No i teraz oczywiście i bluzka ocalała. <laughs> Wracam do pędzelka od bronzera i tak delikatnie jeszcze poprawiam kontur żuchwy. Teraz pozostało mi utrwalić makijaż i tu mam Fixer Spray od Hean. To już koniec, proszę Państwa, <laughs> na dzisiaj. Czy ja wyglądam jak na karnawał Rio? Czy ja to wyglądam w ogóle? Chyba nie bardzo. <laughs> Ale nastrój mam, jakbym była na karnawale w Rio. Rio, Rio. Na, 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 na. Nie znam słów oczywiście. To jest piosenka z lat 70. zespołu Pussycat. Ja bardzo lubiłam ich piosenkę Mississippi, ale to jest Rio, mi bardzo pasuje teraz. <laughs> No dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam, że przychodzicie. Do miłego. Pa!